Cześć wszystkim! Witajcie w studio Dobrego Smaku Ulton. Ponieważ zbliża się wielkimi krokami Tłusty Czwartek, więc my dzisiaj przygotujemy faworki, chrusty, delikatne, pyszne, chrupiące ciasteczka specjalnie dla Was na Tłusty Czwartek. A więc zaczynamy! Oczywiście wszystkie składniki, proporcje i cały przepis znajdziecie w opisie filmiku. My natomiast zaczynamy nasze faworki od przesiania mąki do miski. Dodajemy masło i zaczynamy, jak to zwykle, rozcierać je w mące. Podobnie jak z ciastem kruchym. I teraz dodamy żółtka i jedno jajko. Możemy wcześniej je lekko wymieszać. Wyznaję zasadę, że ciasta faworkowego nie słodzę. Cukier, jakikolwiek tylko będzie użyty w tym przepisie, jest on dodany dopiero na koniec, już do dekoracji. Wtedy on nam osłodzi całe ciasto. Sól, zdrowa szczypta, śmietana. W tym akurat przypadku jest użyta śmietana 12. I zaczynamy lekko zarabiać całe ciasto. Na tym właśnie etapie dodajemy spirytus, około 1 łyżka. Może być to wódka, jeśli nie macie akurat mocniejszego alkoholu. Alkohol zapobiega wchłanianiu tłuszczu przez faworki, pączki, dlatego bardzo często dodajemy go do właśnie wyrobów smażonych. I tak lekko zarobione ciasto przekładamy na blat i będziemy je wyrabiać około 5-8 minut, w zależności, żebyśmy uzyskali idealnie gładką konsystencję ciasta. No i zaczynamy.
Proporcje w recepturze specjalnie zostały dostosowane do dzisiejszego filmiku, ponieważ oryginalna receptura w swoim składzie zawiera mąki ile się wgniecie. Nie każdy wiedziałby, ile tego dokładnie jest, więc dzisiaj specjalnie dla Was macie cały przepis z gramaturą bez problemu do powtórzenia w domu. Całość powinna mieć gładką, jednolitą konsystencję. Dopiero wtedy przechodzimy do klepania ciasta. Nie wiem, skąd wzięła się ta metoda, ale rzeczywiście działa. Ja akurat znam ją z przepisu rodzinnego, dlatego zawsze tak robię. Musicie poklepać około 5 minut i wtedy dopiero ciasto zafoliujecie i dacie do odpoczynku. Ciasto jest już ładnie wyklepane, zafoliujemy, odstawimy na około 30 minut do lodówki i dopiero po tym czasie będziemy je wałkować. Ciasto już odpoczęło, jest zupełnie inna konsystencja, zmiękło. Teraz podzielimy je sobie na porcje. Odrobina mąki, nie za dużo, ponieważ jeśli mąka zostanie nadal na faworkach, przy smażeniu zacznie się ona palić, tłuszcz będzie miał o wiele krótszą przydatność przy smażeniu. Dlatego zaczynamy wałkować. Co jest istotne przy faworkach, to to, żeby rozwałkować je jak najcieniej, właściwie niemal jak ciasto na makaron, grubość kartki. Dlatego ta mąka z blatu bez problemu wgniecie się w samo ciasto. Już starajmy się więcej nie podsypywać. Zobaczcie, ciasto jest naprawdę cieniutkie, rozwałkowane jak się da. I w tym momencie zaczynamy formować nasze faworki. Użyjcie radełka, noża do pizzy, cokolwiek macie. Akurat tym można sobie dosyć fajnie pomóc. I zaczynamy. Po wykrojeniu prostokącików teraz musimy zrobić drobne nacięcie w samym środku faworka. Zobaczcie, i tak przygotowane prostokąty będziemy wywijać na drugą stronę. Jeden koniec do środka, do dziurki.
Wywijamy i jest kształt naszego faworka. I tak samo końcówka do dziurki na drugą stronę i formuje nam się bardzo ładny faworek. Możecie oczywiście zrobić je dłuższe, szersze, węższe, jak tylko macie ochotę, to wszystko zależy od Was. Ja akurat robię malutkie faworki, takie, żeby bez problemu można było je sobie zjeść na raz, do herbaty, do kawy, w tłusty czwartek, idealne. W międzyczasie oczywiście rozgrzewamy nasz olej. Faworki są uformowane, wywinięte, olej już widzimy, że jest nagrzany, a więc zaczynamy je smażyć. Pięknie nam puchną, dzięki temu, że je wyklepaliśmy, od razu robią nam się pęcherzyki powietrza. Dobrze wcześniej przygotować sobie blaszkę z papierem kuchennym, który idealnie wchłonie olej z faworków. Uważajmy też, żeby ich nie przypalić. I kolejna partia wędruje do oleju. W tradycji polskiej smaży się pączki, faworki, wszystkie tego rodzaju wyroby na smalcu. I ja nie za bardzo to lubię, wolę używać dobrej jakości oleju i efekt jest równie dobry. Ciasto faworkowe dosyć szybko schnie, podobnie jak makaron, dlatego jeśli robicie je partiami, najlepiej trzymać część nadal zafoliowaną lub pomagać sobie ściereczką, przykryć to ciasto, żeby nie wysychało za bardzo. Ale efekt puchnięcia na gorącym oleju jest momentalny. Jak widzicie, faworki pięknie wyglądają, odsączają się na naszym papierze kuchennym. Już na tym etapie będziemy je pudrować, a następnie jeszcze po przełożeniu na talerz popudrujemy drugi raz, żeby było tego cukru jak najbardziej równomiernie rozłożonego. Cukier puder i zaczynamy. Nie wiem jak wy, ja już czuję tłusty czwartek. Przepięknie to pachnie. Dobrze. Teraz mamy ładny talerz, zaczynamy je przekładać. Są bardzo kruche, bardzo chrupkie, delikatne. Widzicie, w pewnych miejscach tego cukru po prostu nie ma i dlatego będziemy je drugi raz pudrować. Przed posypaniem cukrem nasze chrusty są wytrawne. Te ciastka możecie użyć do czegokolwiek chcecie. Jeśli chcecie zaimponować na jakimś domowym, rodzinnym obiedzie i zrobić jakieś super fajne danie, możecie użyć na przykład jako przekąska do zupy. Do zupy krem. Bez problemu możecie dołożyć czarnuszki, posypać lekko solą z góry, z jakimś fajnym ziołem. Wszystko zależy od Was, Wasza inwencja twórcza, Wasza wyobraźnia, Wasze chrusty i faworki.
Faworki na tłusty czwartek, przepyszne, kruche ciasteczka, delikatne, rozpływające się w ustach. Specjalnie dla Was przepis jest dostosowany, dlatego mam nadzieję, że Wam zasmakują, że wykorzystacie je w swoim domu, w swojej kuchni i podzielicie się ze mną opinią na temat tych małych ciasteczek. A ja bardzo serdecznie Wam dziękuję. Byliśmy dzisiaj gośćmi studia kulinarnego Ulton, gdzie odbywają się przeróżne szkolenia kulinarne z wieloma szefami kuchni. Możecie w nich brać udział, wystarczy się zapisać. Zapraszam na zrzutkę.pl, na projekt My Way, sztuka kulinarna, gdzie możecie wspierać moją dalszą edukację w Londynie w szkole Le Cordon Bleu. A więc ja się biorę za ten pyszny talerz. Do zobaczenia. Szczęśliwego, dobrego tłustego czwartku.